Wystawa Wieczny Orzeł. Mamy 1000 lat od koronacji Bolesława Chrobrego, który swoją koronę przywdział. W kwietniu obchodziliśmy hucznie tą rocznicę. Uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej i pracowni batiku Mamut w Przasnyszu z tej okazji, słysząc o tej rocznicy, zaczęli wiele miesięcy temu przygotowywać tą wystawę, gdzie są uwiecznione godła Polski i te wszystkie orły, które towarzyszyły Polakom przez 1000 lat naszej historii. 1000 lat Wieczny Orzeł i oby on trwał wiecznie. Ja dziękuję serdecznie za taką inicjatywę.
W imieniu Warsztatu Terapii Zajęciowej przy Domu Pomocy Społecznej w Przasnyszu serdecznie dziękuję za możliwość zaprezentowania naszej wystawy w murach Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. To dla nas ogromny zaszczyt i wyjątkowe wyróżnienie, a zarazem sygnał, że ta twórczość osób z niepełnosprawnościami może i powinna być obecna w najważniejszych przestrzeniach życia publicznego. Ta wystawa mogła powstać i trafić w to wyjątkowe miejsce dzięki wsparciu senatora Krzysztofa Bieńkowskiego, który ujął nam nad nią patronat. Wspierał nas na każdym etapie i pomógł dotrzeć z tym projektem do tak ważnego grona odbiorców. Panie senatorze, dziękujemy za zaufanie, życzliwość i realne wsparcie.